No, rozbieramy pomału. <clears throat> Jedno, co chciałem zwrócić uwagę. Jak zbiera się nagar na tłoku w siódemce i nie tylko. A tu widać jeszcze, o, proszę bardzo, luzy, które są na wale, tak samo i tutaj, a także niska, zbyt niska komora sprężania powoduje, że ten tłok tutaj uderzał już o głowicę. Jak wygląda głowica? No to całe, powiem szczerze, żeby nie być gołosłownym. Proszę bardzo. Widać te uderzenia tutaj i widać te uderzenia. Starajmy się też przy składaniu silnika, żeby tą komorę nie robić za małą. Tutaj producent poleca 0,6. Niemniej jednak miejmy świadomość, wsłuchujmy się w pracę silnika, ponieważ luzy na wale, na giełkach, luzy na oczku, czyli na korbie, to wszystko powoduje, że później może być, jak zaniżymy tą komorę sprężania, może być taki właśnie efekt, że tłok będzie nam uderzał o głowicę. A to słychać, to dzwoni i to solidnie dzwoni. No, pełno syfu. Filtr zapchany. No i co ja po ściągnięciu? Tak jak mówiłem, no są tutaj już wżery. Ten silnik już chwilę stał. No ale wzdłużnych rys nie ma. Jeśli chodzi o tutaj o wartość tego rantu, nie jest tak duża. No cóż, spróbujemy to przehonować i ten cylinder jeszcze będzie w granicach tolerancji się sprawował, bo nie jest tak źle. No a że brudas. Co nie jest brudas? No tutaj jeszcze też unikać. Co tu widać? Ktoś założył podkładkę, ale nie mosiężną, bo takie są, stalową lub aluminiową. Tu ktoś podłożył jakiś papier. O. Unikać tego. Nie. Są podkładki, tak jak powiedziałem, trzy rodzaje, jeśli chodzi o rodzaj materiału i nimi regulujemy odległość, wysokość położenia cylindra w stosunku do bloku i ostatecznie do tłoku w górnym martwym położeniu. Tak to wygląda. No cóż, skarby są. O, proszę bardzo.
Ułupane. Pięknie, dlatego taka była dodana listwa, czyli kątownik. No tutaj wyłupane. Powiem szczerze, spawam aluminium, więc w tym momencie to zostanie pospawany, nie będzie przeszkadzać. Dlaczego? Ponieważ ta pompa tutaj z jednej strony, jeśli chodzi o listwę, z drugiej strony ona jeszcze nie jest tak wychełtana, żeby ta obudowa tej pompy była do wymiany. To jeszcze jest na pograniczu i to można będzie zastosować. Oczywiście każdy oży jak może, podkładki jakieś tutaj. O, dalej. Co to za podkładka? Podejrzewam kawał gumy włożone. Tutaj też. No cóż, tak to bywa. Do pewnego czasu. No i przyszedł czas, żeby to zregenerować. Tutaj jeszcze co mogę powiedzieć. Rocznik 73. Średnica cylindra to już jest 85. No ale co się już rzuca, bo tak było składane, że tutaj brakuje tych dwóch poprzeczek, co później w siódemkach były zastosowane, a tutaj już oryginalnie było, więc te bloki były i tu, i tu stosowane. Ciekawostka, no tu są takie nadlewy do możliwości mocowania z jednej strony tutaj jakieś przystawki pod alternator, pod prądnicę, ewentualnie coś powiesić. Także to było. Z drugiej strony znowu jest coś takiego. Także z jednej strony powiem tak, te bloki lubiały pękać w tym miejscu. O, tutaj. Tu się obrywały. A najczęstszą przyczyną było to, że ludzie stosowali samostarty. Mocne uderzenia powodowały, że rozdzierało właśnie te bloki w tym miejscu. Dlatego później zastosowano tutaj te właśnie wzmocnienia. Ale to już jest właśnie taka przejściówka między piątką a siódemką. No i co jeszcze, na co zwracam uwagę, w wcześniejszej osłonie było tak, że ta patelnia, ona była mocowana tutaj w dolnej części, no a tu mamy w górnej części otwór, więc wyciągawszy korbowód, musimy go tak namierzyć, podtrzymać, żeby wyszedł nam tędy. No i co tu jeszcze widać? Tu jest jeden otwór w tej patelni, tam jest dwa i tak jak mówię, jedna do drugiego bloku nie będzie pasować ta patelnia. Tyle z ciekawostek. No powiem szczerze, co jeszcze mogę tu zwrócić uwagę. No rzadkość, ale się zdarza i tu też jest fakt, że sworzeń nie kręci się w tłoku, tylko się kręci w panewce korbowodu.
Korby. Korby. Po prostu. Także tutaj w tym momencie, no i co jeszcze? Gładziutki tłok. Z jednej strony nie jest zaciągnięty. Powiem szczerze, ładnie wypracowany. Nie mierzyłem, ale odnośnie tego nagaru i resztą też się z Wami dzielę. Pozdrawiam. Będą filmy, subskrybujcie. Może coś ciekawego będzie jeszcze. Na pewno coś wyskoczy po drodze. Pozdrawiam. Zapraszam do subskrypcji kanału. Będą filmy. Dzielcie się uwagami, spostrzeżeniami. No i pozdrawiam.